Cześć, wieczór, witaj, witajcie drodzy widzowie kanału Kaktus Jorgen. Szybki live, szybki strumyk z racji tego, że mam chwilę wolnego internetu, a aktualnie przesyłam kolejny filmik na wieczór. Dobrze, co bym chciał wam powiedzieć? Chciałbym wam przekazać informację co do naturalnego ukorzeniacza z wierzby. Na moim kanale pojawił się filmik, jak przeprowadzić, zrobić dla porównania ukorzeniacz, zwykła woda, węgiel dodatkowo wrzucony. Co mogę zauważyć? Tu są rośliny w ukorzeniaczu z wierzby. Tutaj rośliny w zwykłej wodzie. No coś poszło nie tak. Naturalny ukorzeniacz to lipa. Woda wygrywa. No może poza Benjaminem, który i tak dość źle wygląda fikusem, ale nie wiem, czy złapie mi ostrość. Hmm, czy w ogóle będzie widać? Pojawił się mały korzonek. Ale to tyle z korzeni. Niestety, stety. I również tutaj nie ma korzonków. Tyle, że roślina witalnie lepiej się... No cóż, więc korzeniacz jeszcze przez tydzień zobaczę, może coś się ukorzeni, ale po samych roślinach widać, że coś jest nie tak. Zwykła woda daje sobie dużo bardziej radę. Oczywiście może inaczej sytuacja będzie wyglądała przy roślinach bardziej zielonych, giętkich, ale to innym razem się sprawdzi przy okazji, gdy będę testował aspirynę oraz cynamon, które również mają posłużyć jako ukorzeniacz taki pod ręką. Dobrze, kaktusiaki. Nie jest źle na zewnątrz. dwadzieścia stopni prawie. Zmieńmy muzykę. O, trzeba się zalogować. Przychodzę tutaj do laptopa, żeby wam pokazać, że właśnie premiera wchodzi na kanał. Hop. Ok. I mamy już pięć procent przesłanego materiału. Jest ostrość, jest pięć procent materiału. A pozostałe zobaczymy, jak to będzie. Czas przesłania. Nie wiem, ile to zejdzie, może do dwudziestej, cztery gigabajty, a internet nie jest dość szybki u mnie domowy, bo na domowym przesyłam. I tak to by wyglądało.
Od studia. Jeszcze, co tu? Wełnowce. Była walka z wełnowcami ostatnio i do dzisiaj sobie zrobiłem mikstura na bazie alkoholu. Takie sześćdziesiąt procent alkohol, czterdzieści procent woda i spryskuję, bo tu jak znajomy powiedział, yy, wełnowce zostawiają swoje jajka, larwy małe, nie wiem jak to nazwać, małe dziady, które stety, niestety, ale są dość toporne do wybicia. Bez większej chemii, a ja większej chemii nie mam, więc spryskuję alkoholem. Jak na razie dzisiaj nie zauważyłem osobnika żerującego, ale to się zobaczy później. Pozostałe kaktusiki ciepłolubne, a dzisiejszy odcinek, który wchodzi, to jest ogólnie odcinek o wynoszeniu kaktusów na zewnątrz, przygotowywanie ich do funkcjonowania na dworze, na skalniaku. Więc ukorzeniacz, taka lipa trochę, woda wygrywa. Kto by się tego spodziewał, nie? <laughs> No nic. Eee, może jeszcze jak na internecie jest auksyna. Substancja hormon wzrostu, który kosztuje mniej więcej piętnaście dwadzieścia złotych na Allegro. Wrzuca się niewielką ilość strzykawkową do wody, wpuszcza się strzykawką. Auksyna jest w wodzie, która właśnie roślinki, bo może akurat w tej wierzbie, którą miałem, zabrakło tej auksyny, bądź coś zrobiłem źle. Warto powtórzyć próbę. Może za miesiąc, może w kolejnych tygodniach zobaczy się. A tu mi chwast rośnie z Irlandii. Gdzieś tam szczepkę na szczepkę urwałem i sobie rośnie, nawet nie wiem co to jest. Jak ktoś wie, może mi napisać, ale się rozrasta ładnie. Gymnokalcjum musiałem uciąć, została, został Hylocereus, czyli pitahaya. O te małe dziady. Dobra, no to pięć minut nagrane, ględzenia o niczym. Kaktusiaki sobie rosną. Budowa u mnie trwa, panowie pracują. Benjamin też gdzieś wymagał większej wilgotności. Hop, to go zraszam codziennie wodą i wypuszcza nowe człony. Jakby komuś się przerzedził Benjamin Ficus, to polecam zwiększyć wilgotność w pomieszczeniu, spryskiwać go raz dziennie, dwa razy dziennie i odżywa. Też ma bardziej nasłonecznione stanowisko.
O, podwieszane kaktusiki też sobie rosną. Również. No i pan pracuje. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. I hejo, w sumie mogę zrobić tak. Op. Opa. No to cześć, do zobaczyska i trzymajcie się. Koło